Heja! Nagrywam e, ten filmik, ponieważ długo mnie nie było. Chciałam tylko powiedzieć, że jestem, funkcjonuję, mam się dobrze i planuję coś wrzucić wreszcie po tej długiej przerwie, pomijając fakt, że ten jest właśnie jakąś już wrzutką. Tak czy siak mam w planach wrzucać filmiki z tego, jak rysuję na iPadzie, oczywiście do jakichś pogaduszek. Chciałabym Wam zaprezentować moje y, już uzupełnione szkicowniki. Kiedyś miałam ich mało, teraz już trochę się ukulało, więc sketchbook tura bym najchętniej zrobiła. Do tego mam też stare y, kolekcje rysunków, z których można byłoby się pośmiać, to też mam w planach. Pogaduszki do robienia makijażu, ponieważ zajarałam się totalnie światem makijażu, oglądam dużo beauty kanałów i tak dalej. Troszeczkę już lepiej e, sama sobie dziergam e, to i owo na twarzy, więc uznałam, że to byłby dobry moment do tego, by sobie zrobić jakieś pogaduchy z kawunią przy make-upie rano, jak e, się nieraz szykuję. I co jeszcze? Mam w planach jeszcze zrobić y, jakby rundkę po moim pokoju, w którym rysuję, gram i tak dalej, ponieważ całkiem się zmienił. Jak widzicie też w porównaniu do ostatniego filmiku mam inne całkiem tło. Więc y, to jest wynik tych zmian. Mam inne biurko, a właściwie trzy biurka zamiast jednego wielkiego. Długa historia, więc chcę Wam to pokazać. Chcę pokazać, jakich y, przyborów już się dorobiłam i tak dalej. Więc mam nadzieję, że będzie to ciekawe. Zbiorę się tylko troszeczkę, nakręcę to, zmontuję i myślę, że niebawem już się coś pojawi. Tym samym y, na razie Was żegnam. To był taki krótki wjazd na chatę w cudzysłowiu, nie? Chciałam się przywitać, pomachać Wam i jakby zgłosić, że coś będzie i do zobaczyska wkrótce. Heja!